Aloha, nie bądź knur, subskrybuj.
Ja nie robię, żeby było późniejsze to tak odebrać rzeczy na późniejsze, żeby było późniejsze etapy, żeby było łatwiej. Nie, ten przychodzi, robi tak, żeby było jak najtrudniej.
Słyszeliście widzowie, jak narzeka na mnie? <laughs> Hello, hello widzowie. Jesteśmy znowu w Ghost Watchers.
Aha.
Nie wiem, czy nowa mapa, nie wiem, nie wiem. Koła chyba to jest.
Stara mapa, nie jest szkoła.
A co to jest?
A, to leczka wudu, ty ją rzuci na siebie.
<laughs> Już. O, rzuca, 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 to rzuca. To się nie przyda.
<laughs>
Jak ostatnio rzuciłem, a Dawid, o, rzuca, laleczką, zaznaczymy, rzuca i ten, i ducha źle zgadł przez to. Ja rzuciłem lalką. Dobra, temperaturę zarąbałeś.
No i ty powie, że to podnosi z dupy i rzuca.
Jakie misje mamy? <laughs> Powiedziałem kilka razy.
Odciski stóp.
Uchwyć upiora na kamerze.
Nie mówię odciski stóp.
Joink. A na kamerze! To jest aparat. Joink.
Nie?
Zrób zdjęcie ektoplazmy, osłab...
A to szafa.
A, czyli... To też. Osłab upiora płonącym światłem.
Myślałem, że w ogóle lusterko znalazłem, co nie?
No.
To się okazało, że to jest szczotka.
Kurde, się wystraszyłem maszynki, ja pierdzielę. Najprościej będzie po prostu tą kamerę rzucić i sam mu się rozwiąże.
EMF.
Nie rzucaj tak daleko tego radia. Co to za PPP było?
MFK trójka jak na razie.
Zrób wideo procesu zbierania...
500 000 partiklety. MFK trójka jak na razie.
Kuźwa, co oni wymyślili? Mam z dwoma urządzeniami chodzić i zrobić zdjęcie. I nagrać. To samo. RMFK jak?
RMFK, MFK, nie RMFK.
<laughs> RMFFM.
Trójka jak na razie. Nie wiem. To trzeba było wykryć.
Dobra, szukam odcisków.
Może trójka. Czy jak ktoś odsunął piekarnik i robił dziurę w ścianie?
Odciski stóp.
Albo ktoś zrobił dziurę w ścianie i odsunął piekarnik?
Aj tam, aj tam.
To w dwóch.
Nie, to nie jest. Nie wiem, co to za budynek. A, to dronka była. Mówię, co mi majta się przed oczami. Fajne haczyki. Spooky.
Nie chcę już na początku w niego wleźć.
Byś wziął sobie przykleił na głowę, to by wyglądało, jakbyś miał rogi zielone, wiesz?
No. Nic nie rusza. Kolejny kuźwa spokojny duch będzie. Nic nie ruszy.
MFK trójka pewno.
Może dalej to muszę postawić. On tu nie łazi.
Temperatura zerowa. Zero.
Dobra, wiecie co? Ja to dalej położę, bo on tu nie, w ogóle ten duch nie łazi tędy. Trudniej będzie uciec, ale nie poradzę. A, bo ja mu jeszcze światło postawiłem.
Tabliczka Ouija lata wszędzie. Znowu.
No mówiłem, że on tu nie chodzi, kurde, już mi coś na łeb wyszło. <laughs>
To jest connection to the server. Miałem.
Zapisał. Do rogu, do rogu, czy chaotycznie?
Ale co zapisać? Chaotycznie. Człowiek.
Człowiek, dobra.
Poltergeist. Krzyki, ale to radio nie.
Warczenie.
Nie, nie warczenie. Ale słyszałeś, nic nie powiedziałeś.
Starożytny poltergeist, on się drze. A tu nie ma krzyki, wybierz.
Nie. To jest ogólnie nie jest radio.
A, to teraz musimy zgadnąć ten. Laleczkę voodoo podnosił, czy nie? Nie wchodzi.
Nie, nie reaguje, pisze.
Dobrze, że to piszę.
Tak nie wchodzi.
Zaniepokojony albo agresywny. Zaniepokojony będzie.
Mamy Ancient. Crying. Dobra. <laughs>
Zaniepokojony.
Ognista sól.
Dobra. Jak duchowi wpierdziel dać? Materializuj ducha, ognista sól to Dawid bierze.
Golden bomb.
Złota bomba. Joink. Otwórz wszystkie drzwi w domu. Serio. Wziąć laleczkę voodoo do domu. A, już się zajebał ją. Nie, nie jest laleczką voodoo.
Nie. Trzeba wyjść i przynieść. Serio?
Uchwyć piora kamerą.
Zarąbał to światło.
<laughs> Zrób wideo zbierania ektoplazmy to jeszcze. Czyli tak, pamiętam, muszę ektoplazmę zrobić zdjęcie jej i zrobić proces zbierania.
Zgasłem światełko. <laughs>
I uchwyć upiora na kamerze. Dobra, ja tego kamery nie będę wnosił.
Zerwał światełko, sobie poszedł.
Nie. Uchwyć upiora na kamerze, czy... Kamerą. Dobra.
Czyli...
Duch się kąpie. A weszłem mu do pokoju i teraz krzyczy. Duch, chodzę. Do łazienki.
Uuu, w rolu. W ogóle jaka fajna okolica.
Jeszcze wkurzył! Już jest od duchu, nie musi się denerwować. To jest mieszkanie typu...
Co to się stało?
Blok typu tego.
To był patodeweloperka. O!
Nie.
Ty, za ektoplazmę znalazłem. Patrz.
No, na to była ufałka, ta wykrywa.
Idę. To było jakby szedł.
Zdążę? Bo on idzie.
A do ciebie idzie.
Ej!
Joink. <laughs> Tup, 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 tup. A właśnie, ja miałem moje zdjęcie zrobić, zapomniałem. Gdzie on jest?
Obok mnie.
Tu jest. <laughs> No chodź tu, tuptusiu. Wal się na ryj.
A mam. I chciałem go zaatakować, to byłem.
Ej! A, nie, dobra, zaliczyło.
Trochę wystraszył mnie.
Coś się zbagowało i mi ten, nie dało powiadomienia. Teraz inne powiadomienia zrobili?
Czy go osłabiłeś?
No.
Bo trzeba ognistą sól rzucić, a ty rzuciłeś złotą bombę. Czyli nie zdążyłem ognistej soli rzucić, bo mnie nie zaatakował ani razu. Prawda.
Nie to.
Plazmany. <laughs>
<laughs> Dobra, muszę jeszcze raz kupić ten granat. Złota bomba. 60 kasy.
Mam. Nie zdążę zarąbać.
Ale nie zbieraj tej ektoplazmy. Bo ja muszę nagrać to i zrobić zdjęcie.
Czemu? Nagraj. To jeszcze jedno.
Poczekaj, mętko. Muszę coś do obrony wziąć. Święta sól. Dobra, chodź. Lepiej nie będę w ręku trzymał, w dół muszę.
On na górę poszedł. Tylko zaatakować. Zaataku.
Nie! Ektoplazmę dawaj.
No sól chcę zużyć.
No to przyjdzie do ciebie, ja pierdzielę.
Zabawka. A, coś tam nie działałem, okej.
On tu w rogu se siedział w ogóle.
Ektoplazma. To mamy wyjście na dół.
Zbieraj. Trzeba nagrać.
<clears throat> Może stań tutaj, o, a stanę tutaj.
Nie? <laughs> Spadłem z balkonu, nie złapie mnie. <laughs>
Staram się iść, bo nie mam nic do obrony.
Balkon tam był, z balkonu skocz.
Co ja zrobiłem?
Nie skoczyłeś.
A, całą złotą bombę. Na dole już jestem w wanie.
A. <laughs> Tu mnie się przeteleportowałeś po prostu. E? Gdzie niby straszysz?
Proszę gdzieś wystąpił.
Kurwa, debilu.
Trzeba poczekać, że pójdzie. Trzeba poczekać, że pójdzie na dół. Bo mnie jest.
On w ogóle gdzieś niby wystraszył, a później się na mnie rzucił. I tak się rzucił, że nic nie zrobił. Dobra, nie wolno tam u góry chodzić, bo strasznie się baguje. Drzwi.
Ektoplazmę zebrać.
Jak słyszycie ducha, nigdy nie przechodźcie przez drzwi. O, jest, biegnie do mnie. Chodź.
Do mnie.
Ciebie.
Ektoplazmu zbieram. Żryj.
Co mu rzuciłeś?
Golden Bomb. Teraz wszystkie drzwi muszę coś do obrony wziąć. <laughs>
A nie, Golden Bomb chroni. Kurde, u mnie się teleportujesz.
To nie. Mam lagi. Właśnie widzisz to.
Dobrze, że wyszedłem.
Na kogo on hunta robi?
Bo nie opłaca się tego teraz. Tak.
Ale na kogo?
Na mnie. Bo mi się zaświeciło na czerwono. Tak, ja podejdę do drzwi. A, do tych drzwi się nie da podejść. Jest, dobra, podeszłem. Już się odbagował. Mam teraz wiecznie tego Hunta robił. A, widzowie.
Dało się łatwo ducha zgadnąć, bo nie było tej materializacji ducha, co nie?
No.
Po prostu tu ja jak duch biegnie, o, to taki duch to jest, to trzeba zrobić, to trzeba zrobić, to trzeba zrobić.
<laughs>
<laughs>
O, patrz, nad balkon zamknęła Łajza.
O, to zamyka, czy nie zamykało.
A, czyli balkonem mogłeś mu uciec.
Mhm.
Naprawili, widać. Dobra, ja idę do sąsiadów pogadać do nich.
Trzeba wszystkie drzwi otworzyć.
Nieważne, w końcu otworzył. Biegamy. Bo nigdy ich nie otworzymy.
To zapalił, ta światło zapalił.
W ogóle jakieś dźwięki wydało. To chlipo.
A muszę ektoplazmę jeszcze zebrać do końca. E?
Nie strasz.
Też widzisz tutaj cienie butelki? Na ziemi?
Nie, to butelka leży, jak się oddalisz.
A, dobra.
O, da się kucnąć. No co ty nie powiesz? Nie ma mnie. A na ciebie się rzucił.
Wejść. Tak. To za sobą?
Wyrzuciłem przecież te rady, czemu nadal skrzyki słyszę?
Na sanity nie mam. To. Serio? Wystraszył mnie i wszystkie rzeczy mi wrzucił z ręki.
A, mówi, że rzeczy wyrzuca.
Tak, przebiegł obok mnie, nagle mi wystraszył i rzeczy nie mam.
A on wyrzucił je w randomowe miejsce czy obok?
Tam gdzie stałem.
Nie ma opcji otworzenia tych drzwi, on jak chory je zamyka. A jeszcze na balkon trzeba otworzyć.
Trzeba.
Pamiętajcie, widzę, tam jest balkon, żeby uciec.
On jest na dole teraz?
No, balkon też trzeba otworzyć. Nie zdążę. Od razu zamknęła łajza.
Czekaj.
Otwieraj to, otwieraj to.
Może nie jest jakaś duchem?
A, na ciebie się rzucił znowu, okej.
Nie. Nie jestem duch jak każdy.
W ogóle to śmieszne, jak ducha masz w domu, nie? Wystarczy na balkon wyjść i ci nic nie zrobi.
Może mi dać spokój tym duchem w końcu? Czekaj. Zaraz wracam.
Chcę mi trzaskać tymi drzwiami. Man, tylko nie idź se teraz.
Zaraz wracam. A, po słoń on idzie.
<laughs>
Tup, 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 tup.
O, za tobą. O, lebne muchy. Uważaj, ci widzę, żeśmy nie wlecieli w niego. Ja będziemy uciekać przed duchem.
Coś muchą?
Tak. Ale to chyba jest ten budynek, gdzie ukryte drzwi są w rogu gdzieś.
Znaczy... Nie.
Będę jedno dopiero co otworzyłem te drzwi.
Ech. Nie mogę otworzyć drzwi.
A ja otworzyłem drzwi, a on zamknął mi zaraz je. Do nas.
Też. Mi trzy drzwi zamknęło na oczach.
Zostań tu na dole, ja na górze będę otwierał. Bo nigdy ich nie otworzymy. Padaj. W publikacji był znowu. Strzał. Balkon jeszcze, przypominam.
Otworzyłem.
Bieg za mną, ale wyjść na zewnątrz.
Czy gdzieś drzwi?
Klucho, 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 klucho.
Zamknął na dole. Atakuje.
Mhm. Ale nie wyszedł mi na głowie.
Jedź, serio.
Zostaw wyłazę te drzwi.
Drzwi na sekundę zamyka.
No.
Lekko się odwrócę, już drzwi zamyka mi.
Jeszcze tam pobiegł. Będę jedna. Do mnie?
Koło mnie.
On cię kocha. Zakochał się.
Mhm. Gnębić. Osiekam. Duchu! Wyszedłem z lokacji! Mi dobić za wszelką cenę.
Kurde, menda jedna co chwilę zamykająca te drzwi. Ogarnij się, idź ty na dół, Dawid, bo nigdy tych drzwi nie otworzymy.
Byłem, ale zatkało mnie. Czy to nic nie mam, ja chcę mi się kolejnych pisów kupować. Tylko wychodzi. Kuźwa! Tam sobie otworzyłem.
Zostaw te światło. Zostaw te drzwi. Mendo jedna.
Światło niech się rusza. Na wszystkie drzwi? Zostaw tu lampkę, duchu.
Tu jest. No otwarte są.
Ja wiem gdzieś.
Gdzie jakieś tajne drzwi jeszcze są.
Czekaj. Nie, jeszcze parę mi drzwi zostało. Nie, to wszystkie.
Mhm. Ja mi nie zamknę znowu. Do ciebie znowu.
Nie mogę podnieść rzeczy, nie mogę podnieść rzeczy, nie mogę podnieść rzeczy.
Jedzonka. Zabił cię?
Moje sanity, tak. Sanity rzeczy nie mogę podnieść.
To wychodzę, ulecz się. Samemu nie będę łaził.
Nie no, ja wszystkie drzwi potwieram. <laughs> Na dole.
A, to potwieraj. A, to nic nie miałeś.
Właśnie jestem spowolniony. Czasem duch nie wie, gdzie ja jestem i mi się na twarzy pojawia. Nawet.
Pigułki poczytalności, ciekawe. Ty, a jak byłeś na dole, to sprawdzałeś drzwi wejściowe, bo drzwi wejściowe też się chyba liczą.
Nie. Tam są otwarte chyba. No. A tam stoisz. Tak, wszystkie na dole, zaraz.
Mhm.
Na dole.
Chciałem wejść, ale jak widziałem, jak biegł po schodach, to mi się odechciało.
Po prostu tylko otworzyłem te drzwi.
Może ty biegaj.
Już siebie mi zamknął.
Otwieraj wszystkie drzwi i biegaj za nim i otwieraj od razu.
On losowo zamyka. Też on zamyka odległości niektóre. Dobra, przejdę na górę. A, na dole jeszcze muszę. Wszystkie, na górę idę.
Szybciej tam, duszku Kacperku. <laughs>
Na górę idę. Okej. Wszystkie drzwi na dole otworzyłem. Aż górę wszystkie pozamykał.
W końcu, widzowie, ja pierdzielę.
A dół.
Gdzie on jest?
A, tylko ja idę się wskrzesić. <laughs> Góry miałem wszystkie światełka.
Nie mogę wejść, bo ta łajza co chwilę tu biega. To jest problem.
A ja mu góry światełka muszę je na dół przynieść. Bo nie zdążę po rzecz pobiec. Zamyka to on nie skatuje zaraz.
Światełko? Już.
Tam światełka przynieść na dół. Światełko iść na dół.
Chciałem iść do ciebie.
Da się tylko poszło na dół.
No i fajnie, że poszedł do ciebie.
Dobry.
Ty, fajnie wyrzuciłeś mi go.
A widziałeś, światełko moje poleciało?
Ja mam.
Nie, do ożywienia.
A, <laughs> to nie wiem.
No, mi się na twarzy co chwilę pojawia, żeby mnie zabić. Ja nie mam sanity, więc ja się nie obronię tym. Co mnie może bronić?
Tam mu oddałem, święty Graal mu oddałem, tak? Przecież jak Hans jest, to światło... Złote światło cię nie chroni. A. Drugi grant kupiłem. Bierz grant.
Po co granat?
Chcę się bronić.
Mam książkę, bo tu teraz trzeba.
A gdzie on wyrzucił? Że ja kupię i problem sam się.
Tylko może. To teraz wszędzie może być.
No, tym bardziej, że mi na głowę co chwilę wyskakuje.
W końcu koncerny.
Nara. <laughs>
Dobrze, że nie mam jeszcze innych duchów. Ty byś się zesrał. Te mocniejsze duchy cię chowały.
A, za Pokemony.
Zabił ciebie, to łap go. Uff, dostałem. <laughs> O, zostaw, zostaw.
A, będę wziął. A, biorę.
<laughs> No to już nie miał siły uciekać.
Nie masz.
2240, no jeszcze odliczę to, co wypierdoliłem.
A, czyli śmierć się liczy, mimo że wskrzesiłem.
No, lato ja nie wchodziłem, jak zginąłeś, bo wiedziałem, że zginę.
No kuźwa, jak mnie często ten duch huntuje. Ja mam zrobić?
I to jest najśmieszniejsze na pierwszym poziomie, widzowie. Chciałem zobaczyć, jak siedzi w skrzynce. Miałem się z niego.
Go łapałeś.
Oho, oho, ho, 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 ho. <laughs> Nie, pierwszy raz. Oho, ho, ho, ho. Czy pokój jeden?
Nie, łapaliśmy go.
Nie, ja mam jeden napisany.
Otwieraliśmy drzwi. Tak.
Dobra, na razie widzę, trzymajcie się. No już raczej więcej nie będzie odcinków z tej gry, bo już nie ma więcej map.
Na razie. A, duchy są jeszcze inne.
Będzie... To co będę nagrywał później kasą cały odcinek. Dobra, na razie trzymajcie się.
Tak.
Będziemy robić tak, o, jak odkryjemy ducha, to jaki duch i będzie jakiś...
Będziemy na razie mieli wyższy poziom.
Jak będzie jakiś nowy, to dopiero będę nagrywał wam.
Dalej to możemy spotkać.
Trzymajcie się.
Na razie.